No jesteśmy na pontonie. Madzia jest ze mną z kamerą. Spróbujemy taki spontan wam nagrać, jak to wygląda w rzeczywistości, tak na żywo. Może się uda. To odpalamy sobie sondę. Pokażemy wam to z wykorzystaniem tej mojej sondy Garmin. Jeżeli chodzi o model echosondy, no to możecie sobie zobaczyć na moich filmach. Zresztą widzicie teraz U H D dziewięćdziesiąt dwa S V. Dotykowy ekran, który jest bardzo pomocny. Powiem wam, że jak macie wydać ileś tam tysięcy złotych na echosondę, to polecam wam dołożyć naprawdę ten tysiąc złotych i wziąć sobie sondę z dotykowym ekranem, bo naprawdę dużo pomaga i ułatwia. Nie musicie strzałkami się bawić, szukać jakieś enter, strzałka w lewo, strzałka w prawo, tylko wszystko robicie ekranem dotykowym, palcami na ekranie, tak jak na telefonie. No i co, Zobacz, zobaczmy teraz tak. Mamy, mamy zrobioną batymetrię. Możemy sobie troszeczkę oddalić. Tak to wygląda z daleka. Gdzie są... Warto popływać pierwszy dzień na echosondzie i do, dobrą batymetrię łowiska sobie zrobić, bo naprawdę to jest pomocne później, jak będziecie jechać na ryby na tą samą wodę za pół roku, za rok, za dwa lata. Wszystko jest zapisywane na kartę S D i przyjeżdżacie za rok na łowisko i macie markery pozaznaczane wirtualne. Widzicie strukturę dna, gdzie jest płycej, gdzie głębiej. I wam to naprawdę pomaga później w późniejszych wyprawach na to samo jezioro. No, żeby się odnaleźć, gdzie, czy łapać jesienią, czy tam, no tak jak my jesteśmy późną jesienią, w głębszych dołkach, szukać tej ryby na jakichś spadach na dole. Pojedziecie w kwietniu, w maju, w czerwcu, będziecie szukać płytszych. No i chodzi o to, że już nie musicie tego szukać, tylko po prostu no macie jak na dłoni, wczytujecie sobie mapę z karty S D. Sama ona automatycznie się praktycznie wczytuje. No i macie. No i teraz tak, zobaczcie, my płyniemy. Ten nasz zestaw to jest tam, gdzie był ten dwadzieścia dwa siedemset złowiony, to jest tutaj, nazwałem go rów. Czyli po naszemu tu po polsku row, bo tu nie mamy polskich tych liter. Row i płyniemy do row. Wybieramy sobie z menu punkty i ślady, punkty. Szukamy nasz row. Tu od razu widzicie, ile metrów jest do każdego. To jest fajne, że z automatu wam pokazuje. My się teraz przemieszczamy na, na łódce i dlatego te cyfry skaczą. Jesteśmy już na pontonie, trochę nas wiatr znosi. Automatycznie możecie sobie patrzeć, ile macie metrów do danej bojki, do danego markera wirtualnego. Gdzie jest ten nasz row? Tu, tu jest row. No na chwilę obecną mamy sześćdziesiąt dwa metry do niego. Klikniemy na nim. Damy nawiguj do. Nawiguj do.
Troszeczkę sobie przybliżymy. I zobaczcie, coś fajnego. Po ciemku w nocy możecie płynąć bez czołówki, we mgle możecie płynąć po prostu bez używania, no mówię, światła i tak dalej, i tak dalej. No i zobaczcie, zaczynam płynąć. No mapa się zaczyna obracać, widzicie swoją pozycję i widzicie, czyli jedzie, płyniecie po linii. Zobaczcie, ja teraz specjalnie skręcę, żeby wam to pokazać. Skręciłem teraz w lewo i widzimy, jak schodzimy z kursu, czyli ta różowa, ta różowa linia to jest tor naszej żyłki. Żeby żyłka szła prosto, żeby nie zrobić balonu, to musimy płynąć w nocy, na przykład, no teraz troszeczkę łatwiej, bo jest jasno, ale nie musimy się patrzeć na drzewa, na jakieś punkty odniesienia, tylko możemy płynąć cały czas patrząc na ekran echosondy, żeby trzymać się tej różowej linii. Ja teraz napłynę z powrotem na ścieżkę, na kurs. No już pomału wyprostuję. Już nawet troszeczkę za daleko, zygzakiem popłynąłem, ale zaraz sobie to skoryguję. Teraz nie patrzę na głębokości, bo już mam tą batymetrię zrobioną. E, mapy batymetryczne są rysowane na, tutaj na ekranie. Także widzicie, ja mam tutaj kolorami zaznaczone. E, może pokażesz, Madziu, bo zaraz dopłyniemy do celu. E, kolor, kolor żółty to jest cztery metry, kolor jasno-niebieski cztery przecinek trzy metra, kolor ciemno-niebieski to mam zaznaczone od cztery i pół metra do pięciu metrów. Czyli tu jest ewidentnie taki rów yy, płytszy, tak go nazwałem i po prostu zaznaczyliśmy to i tu stąd była ta ryba. Widzicie? Dopływamy do celu, pika. Sobie to wyczyścimy. To jest alarm, że dopływamy do, do miejsca. No i w tym miejscu jesteśmy. Już pomalutku. O, i widzicie, taka się pomarańczowa kreska pojawiła, czyli ona nam jeszcze końcową fazę yy, pokazuje, czy dobrze stoimy. No to już jest, tu już chodzi o półtora metra, metr, półtora do dwóch metrów, ale tu mi tak bardzo nie zależy na tej dokładności, bo tu nie mam żadnych kapelonów, tutaj nie ma nic takiego znaczącego na dnie, tu jest po prostu rów. I mniej więcej, o, stoimy w tym miejscu. I powiem wam, że mega sprawa, mega, no mega pomocna funkcja do łowienia z wywózki. No i teraz kładziemy sobie zestawik.
Jeszcze na wszelki wypadek popatrzyłem na lewo i na prawo. Troszeczkę przesunąłem zestaw. Ciężarek na dnie, bo zawsze tak robię. Dużo nie będę sypał, dosłownie taką garsteczkę, taką pół łyżeczki orzecha tygrysiego w punkcie G, mocno dopalone. No żeby to się troszeczkę tam na dnie, no, jak to spadnie na cztery metry głębokości, to to się rozsypie na jakimś tam, myślę, półtora metra średnicy. Ryba i tak nie żeruje, nie mamy brań, także ten orzech to tylko po to, żeby tam coś zasmużyć, żeby coś tam pachniało na dnie. A orzecha daję dlatego, bo te ptaki, które tutaj żyją, nurkują, wyjadają nam kulki, z, dlatego orzech tygrysi, jeżeli mamy taki problem z tymi ptakami, to orzech tygrysi lepiej się sprawdza. Na pewno na włosie, dłużej wytrzyma niż, bo orzecha tak szybko te kaczki nie os, o, oskubią niż, mm, niż kulkę. No i co jeszcze? Zauważyliśmy, że właśnie tutaj te ptaki nauczyły się na tej wodzie, że nurkują tam, gdzie jest postawiona habojka. Dlatego też pomocne jest to, że żeby nie używać habojek, te ptaki to troszeczkę myli, nie wiedzą dokładnie, gdzie zanurkować, no bo nie ma markera. No i ostatnia wędka postawiona na popka. Wracamy do brzegu. I, i to tyle. Także naprawdę, jeżeli chodzi o sondę Garmin, polecam ten model właśnie z wykorzystaniem G P S-u, z wykorzystaniem właśnie zaznaczania sobie e, waypointów. Nie wiem, czy chyba pięćset waypointów można zaznaczyć. Także każde łowisko możecie sobie mm, pomarkerować. Mówię, ale to jest tylko z wykorzystaniem e, pontonu. Jeżeli będziecie wykorzystywać model zdalnie sterowany, no to nie, to już ta sonda nie. Ale do wywózki pontonem idealna sprawa. No i co bardzo ważne, no to to, że ta sonda robi wam batymetrię na żywo. Czyli jedziecie na ryby. Ja już o tym mówiłem w jakimś innym filmie w zeszłym roku. No ale powtórzę, bo może ktoś nie zauważył, nie widział. Także wypływacie sobie, jak siedzicie tydzień czasu na rybach, wypływacie sobie w pierwszy dzień, robicie batymetrię łowiska. Tylko wiadomo, trzeba dużo popływać, zrobić siatkę. I na kolejne dni wam to jest bardzo pomocne. No a jak później, wiadomo, przyjedziecie sobie, tak jak powiedziałem, za parę miesięcy albo za rok na tą samą wodę, no to macie gotowca. I macie nawet pozaznaczane, z którego miejsca ryba wzięła wam na ostatniej zasiadce. Nie musicie... Skręcę, bo tu macie wędki są. Nie musicie wtedy na nowo szukać, a bo gdzieś tu była górka, nie pamiętam w którym miejscu. Także co z tego, że macie fajną sondę, która fajnie wam czyta, rysuje dno i tak dalej, jak Za każdym razem musicie na nowo tej górki szukać. A tu macie jedna robota wykonana na jednej wodzie i na ileś tam wyjazdów do przodu macie łowisko pozaznaczane. Jesteśmy na brzegu. Kończymy to nagrywanie. Madzia wyjdzie, przytrzyma mi wędkę. <laughs> I czekamy na rybę.
I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're.